Cześć, witam Was serdecznie w drugiej części filmu Jak zacząć swój kanał na YouTubie. Dzisiaj będziemy rozmawiać już o bardziej szczegółowych kwestiach, takich zaawansowanych radach, że tak powiem, czyli głównie o sprzęcie, o edycji, jakichś takich moich trikach. Pierwsza i moim zdaniem bardzo ważna rzecz to jest zainwestowanie w dobrą kartę pamięci, taką, która pomieści Wam pliki i taka, która będzie szybka. Na kartach ja się jakoś bardzo nie znałam, robiłam zdjęcia i jakieś ustawienia w aparacie, wszystko dla mnie było łatwe, ale karty dobrej nie miałam, dlatego też postanowiłam w taką zainwestować. Na początek korzystałam z karty 16 GB, teraz korzystam z karty 32 GB i moim zdaniem to już jest dla mnie wystarczające. Jeżeli macie dobrej jakości aparat, to takie pliki mogą ważyć naprawdę sporo. Nagracie 2-3 filmy i okaże się, że nie ma już więcej miejsca na karcie i musicie wszystko zgrywać, znowu siadać, znowu próbować nagrywać. Dlatego najlepiej jest mieć taką kartę, która dla Was będzie wystarczająca, będzie mieściła tyle plików, ile trzeba. Tak jak mówię, ja mam kartę 32 GB i póki co jestem z niej zadowolona. Szybkość i jakość karty też jest ważna, żeby ona nie gubiła Wam klatek, żeby ten film faktycznie rejestrował się w dobrej jakości, no bo słaba karta też tą jakość może Wam po prostu, że tak powiem, zabrać. Kolejna bardzo ważna i bardzo tania rzecz to jest pilocik do aparatu, pilocik taki samowyzwalacz, bez którego tak naprawdę ja sama nie nagrałabym tego filmu, bo przecież jakoś tą ostrość trzeba ustawić. Chciałabym oczywiście być w tym filmie ostra, a nie gdzieś tam wszystko za mną albo wiecie, gdzieś coś przede mną. Także ważne jest, żeby taki pilocik mieć. Ja Wam powiem, że przez chyba pierwszy rok tego pilociku nie miałam i ja nie wiem, jak ja sobie dawałam z tym radę, nie miałam też podglądu, ale to o tym za chwilę. Ja za każdym razem, jak siadałam na kanapie, to po prostu, wiecie, ręką gdzieś tam wciskałam ustawienie ostrości i mogłam być na tyle oddalona, żeby tą ostrość ustawić. Także też jakieś tam ograniczone miałam pole manewru, ale tą ostrość udawało mi się ustawić. Potem włączyłam sobie nagrywanie, sprawdziłam, czy jest dobrze, oglądałam, no bo tak jak mówię, nie miałam podglądu. Więc to był taki długi proces, po czym kupiłam chyba za 10 zł czy 20, nie pamiętam już dokładnie, po prostu pilocik, który działa z moim aparatem i po prostu siadacie, klikacie, ustawiacie sobie i ostrość jest na Was, możecie wyłączyć nagrywanie i mówić do kamery. To jest naprawdę wielkie ułatwienie.
Zwłaszcza jeżeli właśnie nie macie kogoś, kto może Wam pomóc tą ostrość ustawić, to polecam zainwestować właśnie w taki pilocik, bo to naprawdę jest mała rzecz, a przydatna. Statyw to jest kolejna ważna i przydatna rzecz, dlatego że dzięki temu, że macie statyw, możecie ten aparat ustawić tak naprawdę jak tylko Wam się to podoba. Może to być wyżej, może to być niżej, pod takim, pod innym kątem, gdzie kiedy ja nagrywałam na jakimś stosie książek, czy no nie wiem, na jakichś pudełkach, to było trochę trudniejsze, trzeba było coś tam podłożyć pod ten obiektyw, żeby był pod takim kątem, trzeba było dołożyć książek. Oczywiście możecie zrobić sobie taki statyw domowy z książek czy z pudełek, ale to jest po prostu więcej roboty niż jak macie statyw. Także statyw nie musi być bardzo drogi, ale ważne, żeby był stabilny i ten aparat po prostu trzymał. Kolejna rzecz, jeżeli chodzi o nagrywanie, kiedy macie już statyw, pilocik, możecie ustawić ostrość, to jest pobawienie się ustawieniami. Ja przez długi, długi czas, mimo tego, że skończyłam kurs fotograficzny i tak dalej, szukałam gdzieś dobrych ustawień właśnie do nagrywania, bo wiadomo, że to jest co innego, światło nam się zmienia, gdzieś tam mamy sztuczne światło w tle, trzeba to wszystko ładnie ustawić, żeby było przyjemne dla oka i żeby po prostu nie był ten obraz męczący. Także pobawcie się z ustawieniami, ustawcie raz tak, raz tak, obejrzyjcie potem wszystko na komputerze, zobaczcie, które ustawienia Wam się bardziej podobają, bo to też nie ma, że tak powiem, znaczy są złe ustawienia, ale coś może Wam się podobać bardziej, możecie woleć jaśniejszy obraz, trochę ciemniejszy i musicie zobaczyć, na jakich ustawieniach lepiej Wam się nagrywa. Ja nagrywam na ustawieniu manualnym, ustawiam sobie czas naświetlania, przesłonę, wszystko ustawiam tak, jak mi się podoba, za każdym razem jest to inaczej, bo nagrywam o różnych porach dnia, jest różne światło i po prostu te ustawienia się zmieniają, ale to oczywiście zależy od tego, na jakich ustawieniach chcecie nagrywać. Jeżeli chodzi o światło, wiadomo, że najlepsze światło to jest naturalne światło, czyli po prostu siadanie przed oknem. Ja akurat mam okno tak trochę pod kątem, ale ja właśnie zawsze nagrywałam przy oknie balkonowym, czyli siadałam sobie na podłodze i pierwsze filmy moje właśnie to są w pokoju, przy balkonie, bo tam najwięcej światła wpadało i byłam najlepiej oświetlona. Później zaczęłam nagrywać w pokoju i gdzieś tam ustawiałam sobie lampę, która padała mi prosto na twarz. Miała pomarańczowe światło, a więc moja cała twarz była pomarańczowa, a ja tutaj gdzieś blada, także to wyglądało bardzo, bardzo źle. No ale człowiek uczy się na błędach. Wiedziałam już, że światło musi być białe, a nie takie, wiecie, z lampki.
No ale tego wszystkiego się z czasem nauczyłam, także jeżeli nie macie takiego światła, wiecie, jakichś lamp studyjnych, to w ogóle się tym nie przejmujcie. Ja to sobie kupiłam dopiero chyba 2 lata temu i naprawdę na początku w ogóle tego nie używałam. Starałam się nagrywać przy świetle właśnie dziennym, siadałam na kanapie, przy samym oknie i światło naprawdę było dobre i nadal za nim tęsknię, ponieważ tutaj w pokoju ciężko o takie ustawienie i tak ładne światło, jak właśnie mi się przytrafiło w moim pokoju w rodzinnym domu, bo tam naprawdę dużo tego światła wpadało przez okna i nie potrzebowałam takich lamp. Kolejna sprawa to znalezienie sobie właśnie odpowiedniego miejsca do nagrywania. Najlepiej, żeby to było przy oknie, ale oczywiście ważne jest tło i tutaj musicie sobie zobaczyć, czy będziecie nagrywać gdzieś u siebie przy biurku, czy na kanapie. Możecie też pokombinować, poprzestawiać meble w pokoju, ja tak często robiłam, i po prostu zobaczyć, na jakim tle chcecie nagrywać. Ja wolę, jak jednak coś jest w tle, gdzieś tam to się delikatnie rozmywa, widać, że nagrywam u siebie w pokoju, a nie na jakiejś gładkiej ścianie. To zupełnie inaczej wygląda i moim zdaniem obraz jest taki, nie wiem, bardziej przyjazny. Nie wiem w sumie, jak to określić, ale musicie sobie znaleźć po prostu jakieś miejsce w domu, w którym tło będzie Wam się podobało, będzie jasno i będziecie po prostu mogli na spokojnie nagrywać, także takie miejsce jest ważne. I jeżeli chodzi o sprzęt, to mówiłam Wam już w poprzedniej części, że na początek nie potrzebujecie jakiejś super lustrzanki z super obiektywami, lamp studyjnych, mikrofonu i tego wszystkiego. To możecie kupić sobie z czasem, bo to jest naprawdę duży wydatek. Tak się mówi, że lampy można kupić niedrogo, obiektyw można kupić niedrogo, mikrofon w sumie też, ale to wszystko jak się złoży, to jest naprawdę duży wydatek. Ja wszystko kupowałam w jakimś tam odstępie czasu. Miałam już lustrzankę, która nagrywa. 2 lata temu w maju zmieniłam lustrzankę na Nikona D5200. Wcześniej nie miałam podglądu, teraz mam podgląd, jest to o wiele wygodniejsze, ale dało się bez tego nagrywać. Też wcześniej kupiłam lampy, dopiero niedawno kupiłam sobie mikrofon. Planuję też zmianę obiektywu, ale to też za jakiś czas, także wszystko z czasem na spokojnie. Jeżeli chodzi o obiektyw, to tak naprawdę każdym obiektywem nagracie w dobrej jakości, jeżeli wasz aparat nagrywa w Full HD, jeżeli to jest lustrzanka, ale oczywiście każdy obiektyw jest inny i tutaj już, że tak powiem, odsyłam Was na jakiś kurs fotograficzny, gdzieś tam na filmik jakiś na YouTubie o tym. Ja powiem Wam tylko krótko, że mam dwa obiektywy. Jeden to jest 18-200 mm, a drugi to jest stałoogniskowy 50 mm. Różnica między tymi obiektywami jest taka, że ten, którym teraz nagrywam, czyli właśnie 18-200 mm, To jest obiektyw szerokokątny, czyli kiedy ja nim nagrywam, widać naprawdę dużo i szeroko. Ja mogę go sobie przybliżać, oddalać, czyli po prostu robić zoom. Natomiast ten drugi obiektyw jest bardzo mały, ja Wam go pokażę. To jest obiektyw 50 mm, to jest naprawdę bardzo mały obiektyw, go się nie przybliża, nie oddala. To jest obiektyw stałoogniskowy, bardzo dobry swoją drogą, ale niestety nie ma silniczka i ciężko ustawia mi się na nim ostrość, bo mój aparat też tego silniczka nie ma, nad czym bardzo ubolewam. No i ten obiektyw po prostu ostrość muszę ustawiać ręcznie. Plus tego obiektywu jest taki, że on jest naprawdę bardzo jasny i tworzy Wam taką głębię ostrości, ładne rozmycie tła, wszystko w tle się rozmywa. Ja na przykład nagrywałam nim makijaż i tam ostrość jest naprawdę ładna i jakieś takie zbliżenia też często nagrywam tym obiektywem. Ważna też w obiektywie jest przysłona, czyli tutaj akurat mamy 1,8 i im mniejsza ta przysłona, tym bardziej tło będzie rozmazane i tym mniejszy punkt ostrości będzie. I też za mały punkt nie może być, bo jeżeli ustawicie sobie właśnie przysłonę na 1,8, to wystarczy, że gdzieś delikatnie się poruszycie i ta ostrość się gubi. Ale to tak tylko w ramach ciekawostek, ale o obiektywach dzisiaj nie będziemy rozmawiać, bo tutaj możecie sobie naprawdę wiele rzeczy znaleźć w internecie. Ja bym chciała przejść teraz do edycji filmów i jakie programy są dla Was, że tak powiem, dostępne, co polecam, czego nie. Takim najbardziej podstawowym programem, od którego ja zaczynałam, jest Windows Live Movie Maker. To jest program, który po prostu miałam na Windowsie i zaczęłam go używać. On oczywiście jest spoko, ale to jest tylko gdzieś tam na takich podstawowych edycji, mało zaawansowanych, gdzieś tam tylko przyciąć, zrobić przejście, dodać napis i wielkiego pola do popisu tam naprawdę nie ma. Zmieniłam oprogramowanie na Sony Vegas i to jest już program, w którym naprawdę możecie bardzo dużo zrobić. Ja na nim pracowałam tak naprawdę do lipca 2015 roku, dopóki nie kupiłam sobie nowego komputera i edytowałam w nim wszystkie filmy właśnie do lipca, więc jeżeli Wam się podobały, to możecie właśnie spróbować tego programu, naprawdę dużo można na nim zrobić. A od lipca kupiłam sobie iMac'a, więc przerzuciłam się na inne programy, które są dostępne tylko właśnie na Macintosha, także to jest albo iMovie, albo Final Cut Pro i w iMovie też naprawdę dużo można zrobić. To jest świetny program, bardzo podstawowy, on już jest wgrany na komputer, jeżeli właśnie taki komputer macie. A Final Cut Pro to już jest zaawansowany program, w którym aktualnie edytuję filmy. Jestem naprawdę bardzo, bardzo zadowolona, jest w nim mega dużo opcji. Jeżeli prowadzicie już swój kanał na YouTubie albo chociaż zaczęliście, to wiecie, że Pliki na Waszym komputerze gromadzą się w bardzo szybkim tempie. Czy to jakieś miniaturki, czy piosenki, czy po prostu filmy zajmują dużo, dużo miejsca na komputerze i spowalniają jego pracę. Dlatego tak ważne jest posiadać jakiś dysk przenośny, jakąś pamięć przenośną. Ja akurat mam tutaj My Passport i to jest 1 terabajt, także moim zdaniem sporo, jeżeli chodzi właśnie o taką pamięć. Ja tutaj sobie zgrywam wszystkie filmy, które są już opublikowane na YouTube, żeby po prostu ich nie zgubić, bo może kiedyś się przydadzą i nie trzymam ich na komputerze. Kolejna rzecz, o którą też często pytacie, nawet nie mówię tutaj w kwestii założenia kanału na YouTubie, ale skąd ja biorę muzykę do moich filmów, do moich vlogów? Tutaj kwestia, że tak powiem, rozdziela się, ponieważ jedną ważną rzeczą, którą musicie wiedzieć, to jest to, że na YouTubie nie możecie użyć jakiejkolwiek piosenki chcecie, ponieważ wszystko ma gdzieś tam swoje prawa autorskie i jeżeli nie macie, że tak powiem, zgody na udostępnienie tej piosenki, no to ten film można Wam zablokować, można go usunąć i po prostu ten film Wam się nie będzie pokazywał na przykład w jakichś krajach, no to różnie z tym bywa. Dlatego warto moim zdaniem korzystać z biblioteki muzycznej na YouTubie. Ona jest dostępna dla każdego, kto ma swój kanał i po prostu wchodzicie sobie w bibliotekę YouTube'a i tam macie różne piosenki z różnych kategorii, różnego rodzaju gatunków i możecie po prostu sobie przeszukać, pobrać na komputer i wstawić do filmu. I tutaj macie 100% pewności, że macie muzykę od po prostu YouTube'a i żadne prawa autorskie nie zostaną Wam zarzucone. Jeżeli chodzi o takie moje małe rady jeszcze dotyczące właśnie jakiejś tam działalności na YouTubie, to pierwszą taką radą jest obejrzeć film zaraz po jego nagraniu. Czyli jak ja teraz skończę nagrywać, to zgrywam wszystko na komputer, oglądam cały film w programie, czy wszystko jest ok. I jeżeli coś jest nie tak, to wracam z moim krzesełkiem tutaj, aparat cały czas stoi tak jak stał i nagrywam ten film ponownie. Nie musicie dwa razy rozkładać sprzętu, nie będziecie niezadowoleni z tego, że coś nie wyszło, możecie po prostu to nagranie powtórzyć i macie jeszcze cały czas wszystko rozłożone. To jest taka moja rada, bo oczywiście nie zawsze jest na to czas, czasami nagrywamy, musimy wyjść, ale ja jak już muszę wyjść, to zazwyczaj po prostu tego sprzętu nie chowam. Także ja wtedy wracam, siadam, nagrywam, wszystko mam rozstawione i mogę ponownie po prostu ten film sobie nagrać. I takim małym pomocnikiem są też tagi pod filmem, tak jak macie tagi na Instagramie, czy gdzieś tam na Facebooku. Tak są też tagi na YouTubie. Możecie wpisać pod filmem właśnie w miejscu na tagi, jakie rzeczy w filmie wymieniliście. I takie tagi na pewno gdzieś tam pozycjonują ten film w wyszukiwarce. Widzę, że mi się przepaliły lampki i zepsuły klimat, także to jest też taki szczegół, który może Wam przeszkodzić w filmie. Patrzę, czy jeszcze czegoś nie powiedziałam. Wydaje mi się, że to są takie najważniejsze rzeczy. Oczywiście warto być systematycznym, dodawać film raz na 2 tygodnie, raz na tydzień, czy ile tam razy w tygodniu chcecie. I na pewno nie bójcie się takich filmów udostępniać u siebie na Facebooku. Wiadomo, że od razu nie macie szerokiego grona odbiorców. Ja też jak dodawałam film, to na początku oglądało go 200-300 osób i dla mnie to było wow. Ale oczywiście to w miarę prowadzenia Waszego kanału będzie rosło. To się dzieje samo, samo się napędza, ale oczywiście Wasza systematyczność też jest ważna. I wydaje mi się, że to już tyle. Nie chciałabym też za bardzo się rozgadywać, ale jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to zostawcie je w komentarzach. Postaram się Wam poodpisywać, a jeżeli będą się jakoś tam powtarzać, czy będzie ich bardzo, bardzo dużo, to zrobię trzecią część tego filmu. Nie wiem, czy będzie taka konieczność, ale wydaje mi się, że wszystko, co sobie wypisałam, to Wam powiedziałam. To są moim zdaniem takie najważniejsze rzeczy. Mam nadzieję, że jeżeli czegoś szukaliście, to znaleźliście odpowiedź na to właśnie w tym filmie. A tymczasem dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!